Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej po meczu Legii Warszawa z Górnikiem Zabrze. Jest z nami trener Górnika Jan Urban. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o pomeczowy komentarz.
Cóż, wydaje mi się, że graliśmy naprawdę dobre spotkanie, wyrównany mecz w Warszawie z Legią. To nie jest łatwa sprawa, bo u siebie Legia zawsze jest mocna, zawsze jest faworytem, niezależnie od tego, z kim gra. Dlatego jestem zadowolony z gry. Dzisiaj widziałem zespół. My nie mamy takich indywidualności. Musimy być zespołem, żeby punktować, żeby nie pozwolić się pokonać nawet Legii Warszawa. Dzisiaj to widziałem i potwierdziło się to, że dobrze wyglądamy, mimo tego, że odpadliśmy z pucharu, ale po dobrym meczu to dzisiaj zawodnicy pokazali i dobrą grę i nie było widać tego, że graliśmy dogrywkę w Pucharze Polski i mieliśmy tylko 2 dni odpoczynku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zachęcam do zadawania pytań.
Krzysztof Śledziński, Czwarta Trybuna Podcast. Panie trenerze, chciałem zapytać, bo Legia zmieniła ustawienie i czy pan był przygotowany na takie ustawienie, czy to pana zaskoczyło?
W lidze się gra przeciwko trójce stoperów, przeciwko czwórce. Faktycznie Legia zawsze grała w swoją 3-4-3. Natomiast widząc później skład przed meczem, no trudno nie było domyślić się, że będą grali czwórką, bo tam było tylko dwóch stoperów i z tych, co mieli grać, raczej nie było zawodnika, który byłby niespodzianką i grałby jako trzeci stoper. Także zaskoczenie w momencie, kiedy zobaczyliśmy skład, że będzie to wyglądało inaczej. Natomiast później już nie, bo w lidze też gramy przeciwko czwórce.
Pytanie o stan zdrowia Manu Sancheza. Czy coś już wiadomo?
Nie, ja nie wiem nic. Podejrzewam, że doktor może przypuszczać, ale trzeba zrobić jakiś, nie wiem, czy rezonans, czy USG, to już nie moja sprawa, ale no, jakąś kontuzję tam rzeczywiście ma, bodajże przywodziciela i trzeba sprawdzić, na ile to jest poważna kontuzja, czy też nie.
A proszę powiedzieć, w tych krótkich przygotowaniach przed tym meczem, czy pan widział wśród zawodników takie wkurzenie, trochę cytując pana z konferencji, za ten mecz z Radomiakiem i odpadnięcie?
Nie, no pewno, że jest wkurzenie, natomiast ja patrzyłem na inne rzeczy. No obawiałem się, nie ukrywam, że obawiałem się, jak my się zregenerujemy po tym Pucharze Polski, bo zostawiliśmy tam mnóstwo zdrowia i graliśmy wieczorem, późnym wieczorem. To ta pierwsza noc po takim meczu na pewno nie jest dobrze przespana sen, to regeneracja moim zdaniem najlepsza. Ale dzisiaj było widać, że nie odcisnęło to na nas takiego piętna, natomiast <laughs> mówię, że przygotowania do tego meczu nie było przygotowań do tego meczu, bo po prostu nie było na to czasu, bo zaraz po pucharze no, trening regeneracyjny, później trening przedmeczowy, tam wielkich rzeczy się nie robi, trochę stałych fragmentów gry, rozruszania się. No tak to wygląda wtedy, jak masz tylko 2 dni między meczami.
To ostatnie pytanie, czy w analizie pomeczowej dużo miejsca panu zajmą te kontry, które wyprowadzaliśmy, ale nie do końca dobrze je rozwiązywaliśmy?
Tak, wiem, że mieliśmy swoje szanse, bo było kilka takich sytuacji, gdzie brakowało nam tego ostatniego podania. No ja wiem, że to też jest jakość i gdybyśmy to mieli, to byśmy dzisiaj wygrali to spotkanie. Gdybyśmy potrafili to wykorzystać, bo co innego jest, zremisowałeś w Warszawie i bramkarz był bohaterem, nie wiem, drużyna gospodarzy nie strzeliła nie wiadomo jakich sytuacji. Nie, dzisiaj wydaje mi się, że to jest zasłużony remis dla nas, a tak jak mówisz, być może gdybyśmy lepiej wykorzystali niektóre sytuacje, moglibyśmy się pokusić nawet o zwycięstwo.
Czy są jeszcze jakieś pytania? A proszę bardzo.
Kończ, bo Tomek zacznie gadać tyle.
Panie trenerze, Tomasz Sokołowski, Polskie Radio RDC.
Tomeczku.
Chodzi o zmianę Luki Zachowicza w przerwie. Podyktowane było taktyką czy czymś innym?
No a jak myślisz? No twoim zdaniem, no.
Moim zdaniem jest niewykorzystywany ten zawodnik.
No piłkarz, trener. Aha.
Tak, ale...
Moim zdaniem słaba jego pierwsza połowa do zmiany. Nie ma tam. Myśmy żadnego ustawienia nie zmieniali. 1 do 1 poszedł Ambros za niego, żeby z Lukasem tam popracowali. Moim zdaniem nie szło dzisiaj Luce i tyle.
A czy przewiduje, znaczy on będzie takim typową dziewiątką pana w drużynie, czy to jest taki wszechstronny zawodnik, że...
No, jak wygra <laughs> rywalizację, to tak. Natomiast no to nie jest dziewiątka do końca. Moim zdaniem to jest taka dziesiątka, która jest bardzo mobilna. Wtedy, kiedy drużyna gra dobrze, no, powinien się w to wkomponować. Natomiast no, ja czasami wymagam od niego rzeczy, być może których nie jest w stanie dać. I to też ja muszę wziąć na siebie chociażby zejście na wolne pole, gdzie no, nie dysponuję znowu taką szybkością ani warunkami fizycznymi. Jest to bardziej chłopak do gry kombinacyjnej, technicznej i rozumiem, ale no, my nie mamy wielkiego wyboru i stąd też takie czasami zmiany, nie? Bo Ambros też nie jest dziewiątką, nie? Lukas no też nie jest, nie? No ale taka Buksik do końca też nie jest dziewiątką, chociaż grał tam najczęściej. No, jak się to mówi, no trzeba sobie radzić.
Dziękuję.
Dziękuję.
Jeżeli nie ma więcej pytań, bardzo dziękuję za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.